Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! No, ta ustawa, no, mówimy dzisiaj, pół dnia mówiliśmy dzisiaj o deregulacji, tak, powołaliśmy nawet Komisję do Spraw Deregulacji. No i tutaj mamy praktyczny przykład, jak ta deregulacja wygląda, tak. Ustawa uchwalona już tam blisko 2 lata temu, tak, z poprawkami, nowy rząd mamy od roku, mógł ją wprowadzić w życie. Ona ma wejść za 4 tygodnie w życie, tak. Detektoryści, eksploratorzy czekają na tą ustawę, cieszą się, że właściwie ktoś ich w końcu zaczął traktować normalnie, jak człowieka, tak? A tutaj słyszymy tak, że nie mamy pieniędzy na nagrody dla was, nie będziecie kopać żadnych zabytków, nie będziecie szukać, bo my nie potrafimy zrobić aplikacji, tak? Nie potrafimy ogarnąć tych zgłoszeń, tak? Konserwatorzy czy tam specjaliści nie zdążą przyjechać, bo za szybki termin, mamy ich za mało. No to okazuje się, że nam tu leży po prostu całe ministerstwo, no nie wykonuje żadnej pracy. Zamiast od roku wziąć się do pracy i przygotować tą ustawę tak jak należy, no to dziś słyszymy, że nie, przesuńmy, poczekajcie sobie jeszcze 2 lata, tak? Z ciekawości dzisiaj wszedłem na taką grupę właśnie eksploratorów, co oni o tym myślą. I nie wiem, czy państwo wiecie, oni zbierają podpisy, żeby prezydent Duda zawetował tą ustawę, którą chcecie przyjąć, czyli to vacatio legis, tak, wydłużyć o 2 lata znowu. Prawdopodobnie im się uda, wcale się nie zdziwię, jeśli prezydent zawetuje to, co chcemy tutaj dzisiaj przyjąć. Konfederacja będzie głosowała przeciwko wydłużaniu tego terminu. Jesteśmy z detektorystami, tak? Bardzo im kibicujemy i uważamy, że to prawo, które archaiczne sprzed 20 lat, im szybciej pójdzie do kosza, tym lepiej. Dziękuję.
Dziękuję i kontynuować klubowe wystąpienie klubu.